Jest taka scena w serialu Świat według Kiepskich.
Z nieba mi pan spadasz. No bo mi w interesach to przydałyby się takie żółte papiery. No rozumiesz pan, wariat to wariat, za nic nie odpowiada. No w razie jakby co.
Panie Paździochu, ja panu coś powiem, wie pan. Moja klinika, panie, to jest, to jest bardzo renomowana placówka.
No.
O czym mówi ten Marian Paździoch? Mówiąc krótko, chodzi o potoczne określenie, że ktoś może mieć poważniejsze zaburzenia psychiczne, być może aż w takim stopniu, że jego zdolność do czynności prawnych będzie ograniczona lub wyłączona, co w kontekście firmy jednoosobowej może skutkować ubezwłasnowolnieniem i wtedy mamy problem. Dla kontrahentów oznacza to, że na przykład umowy zawarte z Paździochem mogą być unieważnione. Oczywiście nie każdy stan zaburzeń psychicznych oznacza automatycznie brak albo ograniczoną zdolność, to już ocenia sąd. No i mamy też przepis karny. Nie popełnia przestępstwa, kto z powodu między innymi choroby psychicznej nie mógł w czasie czynu rozpoznać jego znaczenia lub pokierować swoim postępowaniem. I tu Marian, mówiąc wariat to wariat, za nic nie odpowiada, ma trochę racji. Lajkujcie, subskrybujcie, obserwujcie po więcej, a tymczasem...
Do widzenia.